Okres letni to okres wzmożonych robót związanych z modernizacją sieci ciepłowniczych w mieście. Firmy zewnętrzne współpracujące z Miejskim Przedsiębiorstwem Energetyki Cieplnej w Olsztynie prowadzą obecnie prace w kilku punktach.
W centrum miasta, przy ulicy Dworcowej, Piłsudskiego, Nowej Niepodległości. Za chwilę rozpoczną się również prace przy ulicy Metalowej,
Obecne systemy ciepłownicze funkcjonują w Olsztynie już kilkadziesiąt lat, dlatego spółka każdego roku modernizuje kolejne odcinki, wymieniając stare sieci kanałowe, wykonane w starych technologiach, co za tym idzie, mające mniejszą sprawność przesyłu i gorsze rodzaje izolacji na nowoczesne rury preizolowane.
które dają nam możliwość generowania mniejszych strat, a dzięki temu większa część ciepła, którą produkujemy, trafia do naszych odbiorców, a nie ucieka przez rury zaizolowane w starych technologiach, które no, powoli staramy się wypierać.
Firma Pekum obecnie prowadzi roboty ziemne i montażowe na dwóch odcinkach, przy przychodni na ulicy Dworcowej i przy szkole budowlanej na Nowej Niepodległości.
Na odcinku Żołnierska Dworcowa zostały zakończone z końcem czerwca. W tej chwili tam trwają prace porządkowe związane z otworzeniem nawierzchni.
Długość przebudowywanych sieci na tych trzech odcinkach to około dwa tysiące sto metrów.
Odcinek Piłsudskiego Dworcowa to jest około sześćset metrów, odcinek Nowa Niepodległości około pięćset metrów i zakończony montażowo odcinek Żołnierska Dworcowa to jest ponad tysiąc metrów sieci wraz z przyłączami.
Wszystkie prace realizowane są zgodnie z harmonogramem i zostaną zakończone przed rozpoczęciem sezonu grzewczego. Pamiętajmy jednak, że prace na sieciach to nie tylko ich wymiana.
Poza tym również wzmożone przeglądy sieci ciepłowniczych, kontrole komór i wszystkich urządzeń, które tam się znajdują.
W ramach trzech aktualnie realizowanych projektów związanych z przebudową sieci i węzłów ciepłowniczych przebudowano łącznie czternaście kilometrów sieci, co stanowi ponad siedemdziesiąt procent zaplanowanych modernizacji sieci. Wybudowano także sześćdziesiąt cztery nowe węzły indywidualne, przebudowując w tym celu węzły grupowe. To kolejne zadanie, które M P E C realizuje dla naszego komfortu cieplnego.
Przyłączanie trwa praktycznie od wczesnej wiosny, kiedy rozpoczynamy budowę węzłów, które potem są w okresie powiedzmy sierpnia, września montowane u odbiorców, a przyłącza i krótkie odcinki ciepłociągów też budujemy praktycznie od wiosny do, no, do końca roku.
Jeszcze w tym roku M P E C planuje dodatkowo podłączyć pięćdziesięciu dwóch nowych odbiorców ciepła.